Prawie pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych dofinansowania z programów wyrównywania różnic między regionami pozyskało Starostwo Powiatowe w Kielcach dla trzech gmin powiatu kieleckiego. Starosta kielecki Tomasz Pleban, wicestarosta Tomasz Dulny i skarbnik powiatu Anna Moskwa przekazali umowy dla gminy Nowiny, miasta i gminy Daleszyce oraz dla miasta i gminy Łagów. Wójt Nowin Łukasz Gryń wraz ze skarbnik Ewą Mazur podpisali umowę na ponad dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych na modernizację strefy wejścia głównego w ramach dostępności budynku Urzędu Gminy Nowiny dla osób niepełnosprawnych. Burmistrz Daleszyc Dariusz Meresiński oraz skarbnik Ilona Piwowarska podpisali umowę na sto czterdzieści cztery tysiące złotych na zakup dziewięcioosobowego mikrobusa przystosowanego do przewozu osób niepełnosprawnych. Burmistrz Łagowa Sławomir Miechowicz i skarbnik Ewa Wójcik podpisali umowę na ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych na zakup dziewiętnastoosobowego autobusu z przystosowaniem do przewozu osób poruszających się na wózkach inwalidzkich.
Uważam, że powiat powinien być takim właśnie podmiotem, który współpracuje we wszystkich obszarach, szczególnie tej polityki społecznej, tych osób również niepełnosprawnych, współpracować z gminami bezpośrednio. Tak? Jeżeli może pozyskać jakieś środki, to my sięgamy po każde pieniądze i jeżeli jest taka możliwość, albo sami inwestujemy, albo przekazujemy te środki gminom.